O ja, o, muszę gasić. No, budzenie się po śnie zimowym na YouTubie to jest straszna rzecz. Ja. Więc zacznę od skrapa. Z czym tu się wyłączało? Alt Z? Alt Z, dobra, się włączało, znaczy pasek. Ryjek mnie tu przeszkadza do roboty, bo chcę robić Jelcza dalej, jakby co. Tylko że na odcinku, bo robiłem go na live'ie, a za dużo ostatnio live'ów było. No, <laughs> ostatnio to niczego nie było, ale... Ech, halo, Ryjek. Czucz, czucz. <laughs> Tamten tor jeszcze jest ten. Nie wiem, 750, jak to nazwać. Nie wiem, jakkolwiek. Ja rozstaw zmieniłem, nie wiem, po ryjka, czy co, do czego? Dobra, ty tu se zostań, ryjek. To było od tego? A ja w ogóle nie pamiętam, jak to było sterowanie w ryjku. <laughs> Tak dawno. O ja, tak, o kurde. Dobra, ja chcę dzisiaj zrobić sterowanie, bo tym się nie da jeździć na górach. Ja odłączyłem już silniki. No, nie ma silników. A więc... Dobra, zaglądamy pod maskę. Ła! No, już nie skacz tak z radości. Właściwie posikasz jeszcze. No. To ja usuwam. I tu będzie sterowanie na... A to jest silnik. Do czego to jest podłączone? Do niczego. Więc usuwam. Dobra. Jakby to teraz zrobić? Jakby tu był czujnik 1. Czujnik 1. Czujnik. Tu będzie ten raz, dwa i tu. Mogę to przesunąć o jeden. Kurde, to jest niesymetryczne, ale dobra, walić. To tutaj. To tutaj. Co by tu teraz zrobić? Jakby tu teraz to zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Może rury. Pipę, poproszę. Pipę. Pipę. Pipę, jakieś ładne takie pipy. Aha, nie, bo to jest po polsku po prostu. Rura. Rurła. Dobra, niech będzie to. Niech będzie. Nie, wódki nie usunę, a? Nie, kurde. Tak, w tą stronę. Tu jest raz, dwa na dziurę i to trzecie. Dobrze, silnik engine, poproszę anginę, engine. Elektryk, to jest elektryk? Nie wiem, ale tu jest elektryk, mini small electric. Jakkolwiek to się wymawia. I teraz.
To do tego. To do tego. No. I jak? I tutaj na jedyneczkę poproszę wyłączony dźwięk. Tryb koloru. Wow, ej, kurde. Włączony, wyłączony, poproszę dźwięk wyłączony i na jedyneczkę. I teraz jest jakaś moc ustawiona? Jest coś tam ustawione. Dobra. Łup, Jelcz, działaj. Jedziemy. Nie, nie, nie to, nie to. Tak, no i teraz jak? Trochę chyba za wolno. Czy to jedyny słuszny fotel do tego. Na dwa, może. No to będzie minus tego. Będzie trzeba długo przestawiać skrzynię biegów. Ale dobrze. Dobra, proszę, maska. Już się tak nie ciesz, no kurde, ja wiem, że się stęskniłeś. Ja się wiem, że Jelczu się stęskniłeś, ale kurde, wiesz. Napięty terminarz jest. Rozkład jazdy jest ten. A, gdzie tam się wsiada? No. No i teraz to pod każdą górę podjedzie. Wrum, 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 wrum. Kurde. Tylko <laughs> teraz hamulców nie mam. No będzie się prowadzić trochę trudno, ale dobra, się da przyzwyczaić. Da się przyzwyczaić. Jaką prędkość on osiąga? Kurde, ładną. Hamuj! Dobra, tu się... Hamuj. Da się jeździć, jak widać. <laughs> Kurde. Dobra. Dobra, już. Spokój. Spokój, spokój. Ej, on zaraz ruszy.
Dlaczego to się zaczęło samo ruszać? Przepraszam. Czy tu jest jakiś sens tego? Przepraszam. Już, Jelcz. Spokój. Więc trzeba ten. Dobra, ja zrobię jeszcze tutaj takie coś. Takie trzy tentegi. Na jeden. I jeśli jakiś bramkę logiczną poproszę. Bramka. Tu se dam bramkę. I jeśli jakikolwiek teraz się pali, nie wiem jak to będzie wyglądało, ja poproszę lampkę. Lamp. Dobra, nie street lamp, nie. Boże, jak było? Light. Licht. Żarówkę? Taką fajną? A dam żarówkę. A jak? Kurde. Silnik może jeszcze nie, ten też zostawię, a dobra, nie. Walić. Dobra, już niżej. Wkurza mnie ta skrzynia biegów tutaj. Teraz nie wiem, gdzie tą dać lampkę. Ona będzie oznaczała... A! Jakie to jasne, pierony. Teraz jest zgaszone? Jak mam rozumieć? Dobra, jak to wygląda? Ble, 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 maska. Tak. A, tak nie zrobię. Gdzie tu jest dioda? Teraz się pali co? Teraz musi coś się palić. Co się pali? Styrta się pali. Ła! Jelcz, Boże, jakim ty masz podnoszenie maski. Zarąbiste.
Jak się palą dwie, to się też powinna lampka palić. Pali się. Dobrze. Chyba dobre. Nawet, bo nie chce mi się myśleć po prostu, co oznacza. Działa, jeśli któryś z... Aha, jest aktywny? No to dobrze. No to dobrze. Teraz na wsteczny. Wsteczny nie będzie zbyt skomplikowany do zrobienia. Wstecz. Thruster! Thruster. Poproszę thruster. Lampki. Takich nie będę raczej już używał. Zastanawiam się, czy też nie zrobić thrusterów skrętnych, że będzie też na łożysku jak koła, że będą się obracały i też będzie, jeśli jak płetwa sterowa. Po prostu, że się będzie, jeśli będzie w tą stronę, to będzie jeszcze jechał w tą stronę. Bardziej jeszcze jak będzie w powietrzu, to będzie można nim skręcać na przykład wtedy. Ale na razie mi się nie chce, a jak widziałem na próbach, to ładnie działa. Dobra, na razie dwa tylko. To tu, to tutaj. Jest na połowę mocy. No i niech będzie. Nie wiem, czy jego wygląd kończyć na tym, czy... Dobrze działa. Zmiana biegów. I jedziemy pod górę. A, kurde, to jest pojazd. Hamować się tym szybko nie da. Dobra, największa prędkość, jaką można tym osiągnąć. Jest dobra. Po co mi szybsza? Teraz z górki jechałem też. Na prostym bym poprosił. Największa prędkość na prostej. Jest trochę duża nawet. Ale jeśli zmniejszę moc, to będzie znaczy będzie mała moc, a nie będzie osiągał... Chciałbym, żeby miał większą moc niż prędkość. Ale nie zmienię tego za bardzo. O! Ale skręca ładnie, bo ma jeszcze tylną ośkę skrętną. Nie wiem, czy tak było. Raczej nie było tak w prawdziwym Jelczu. Kurde, jest szybszy niż pociąg. Ten mój. Ale tak. Często bywa na wąskotorówkach, że samochody są szybsze. Kurde, tym... Dobra.
Jest trochę głośny. Cześć. To samo się odpaliło. To się samo kręci. Dioda bezpieczeństwa się nie pali. Tutaj się ten. Kurde, tu ten pojazd mój został. Znaczy mój. Heh. Nie mój pojazd. Dobra, skręcaj. Dobra. Zmiana biegu. A, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. A, pięknie. Ładnie się nim jeździ. Nie wiem, czy robić środek, bo mi się nie chce. Nie! Zapomniałem o ręcznym. Lampka ręcznego musi się palić. Teraz się nie powinno obracać. Nie wiem, czy przypadkiem nie zrobić ręczny. Zrobię ręczny, bo to jest groźna maszyna. Dobra, to to usunę. Będzie tylko jedna dioda. I zrobię ręczny w taki sposób. Bardzo prosty ręczny to będzie. Gdzie mam łożyska? Łożyska nie mam. Oś to się nazywało? Oś. Oś. Nie, to nie jest oś. A co to jest? Łożysko. Ja pierdzielę, ale zawsze się mylę. Myślałem, że to jest ta odwrotna nazwa, ale dobra, nieważne. Tak, tak. Tak, tak. Teraz to bym poprosił. Nie wiem, gdzie to dać? Może z tej strony, z tej strony nic nie mam. Teraz podręczny, to jest ręczny. Nie będzie się mógł ruszać już. Znaczy, z górki to się nie będzie. Na górce to on nie będzie stał, ale sam nie ruszy. Zabezpieczenie przed tym. Przed górką. Dobra, jakiś switch, coś.
Ten? Nie, w ciężarówkach chyba, nie, o ile pamiętam, nie ma takich pipe switch. Jaki tu by dać? No może na silnik. O, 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 o. To jest jasne, ja pierdzielę, niech z tej strony to będzie. <laughs> Dobra, i to daję pod to. To ma się obracać o 90 stopni. I może lampka będzie się... Może podwójna lampka będzie. Nie lamp, kurde. Znowu to samo zrobiłem, ten sam błąd, ale teraz będzie ta mała taka. Mini. Proszę. I ta, jak się będzie palić. Dioda. Boże, też na jeden. I to jest jasne, Nie, bo to będzie... Boże, jakie to jest, tu jest jasno. Nie. Ja to muszę usunąć te dwie lampki. To będzie... Jakie miejsce widać stąd? Jakieś widoczne miejsce, które nie przeszkadza. Na jeden bym poprosił. W jasności. A to jest pod Q. I niebieski, i tam czerwony niech będzie. Dobra, i widać obie lampki stąd? Widać. O, wyszedłem na własnych siłach. I teraz jedna lampka idzie pod przycisk. Ręczny jest załączony. A druga... Kurde, bramka logiczna by się jeszcze przydała. Jakaś bramka, halo? Czy gdzieś ją tu miałem? Nie chce mi się szukać. Nie, chyba nie miałem. Bramka logiczna, że będzie odwrotnie.
Teraz ma się świecić. A nie, to powinno być odwrotnie po prostu. Do czego ja to podłączyłem? No niczego. Nie, to jest do czegoś podłączone. Nie, to nie do tego, nie. Nie bądź do tego podłączone, dziadzie. To ma być podłączone. Do tego? Do tego. No to dobrze było. I teraz ma się palić i się pali. A drugi ma być do tego czujnika tu. I się obie palą, bo jest ręczny zaciągnięty. Prawda? Ręczny jest zaciągnięty. Znaczy ten ręczny. Ręczny, hech. Mech. Jedna rzecz i druga, że jest w tym miejscu. I teraz trzeba się znać na tym sprzęcie, żeby ten odpalić. I żeby ten to zrobić trzeba. Co jest podłączone do czego? Aha, bo to jest po prostu lampka tak. Aha, dobra. Czy jak trójeczka, wyłączam ręczny, to jest ręczny. O. Jak się pali, to ja mogę zaciągnąć ręczny. Logiczne? Logiczne. Jeśli obie lampki się nie palą, oznacza, że ręczny nie działa. Proszę. Nie! To są drzwi. Patrzcie. Teraz nie mogę ruszyć. Wciskam W, S, w ogóle się nic nie obraca. Klikam to. To się ręczny odblokował i mogę ruszać. I teraz zaciągam ręczny. Znaczy ten ręczny taki, że nie ruszę. Blokada silnika, nie wiem jak to nazwać. Ile trwa odcinek? 21 minut. No, blokada silnika, nazwę to blokada silnika. Ręczny i blokada silnika, chociaż ręcznego to nie mam. Chociaż jak jest, o co mi chodzi? Przodu.